Cześć, witam w kolejnym wideo. Dzisiaj film, relacja z Press Day w czeskiej zbrojowce, a w czasie tego filmu dowiecie się, jak możecie stać się posiadaczem zestawu gadżetów od Fragoutu i firmy HELIKON-TEX, w którym główną rolę gra kurtka Wolfhound w kamuflażu Desert Night. Oglądajcie uważnie, w trakcie filmu będą się pojawiać informacje, co trzeba zrobić, aby spróbować stać się posiadaczem jednego z takich trzech zestawów. Czym był Press Day? Press Day było spotkaniem zorganizowanym przez czeską zbrojowkę dla dziennikarzy z całego świata. Byli nawet dziennikarze ze Stanów Zjednoczonych, oczywiście z całej Europy. I było to spotkanie mające wypromować nową serię sztucerów, bardzo fajnych sztucerów. Tyle, że nie możemy wam nic o nich powiedzieć, bo do grudnia jest na nie embargo. Ale spotkanie zorganizowano. Oczywiście prezentacja sztucerów to jedno, ale całe spotkanie było bardzo dobrym pretekstem do zaproszenia do siebie dziennikarzy, pokazania im fabryki, pokazania im tego, co ta fabryka robi i dania im tego do zabawy na strzelnicy. I tak się robi promocję. Przyjechało czterdziestu dziennikarzy, zostali zakwaterowani w pięknym mieście, mieście Ołomuńcu, słynącym z Fiszplacu, jeśli wiecie o, o czym mówię, w bardzo fajnym hotelu. Czas wypełniony dwa i pół dnia tak, że nikt nie miał prawa się nudzić. Prezentacje, spotkania, wieczorki zapoznawcze, kolacje i oczywiście prawie cały dzień na strzelnicy. I czego chcieć więcej? Tak działa właśnie sprawny marketing. Zapraszamy dziennikarzy. Coś im pokazujemy, zabraniamy im na razie o tym mówić i wiemy, że dotrzymają słowa, ale jednocześnie robimy wszystko, żeby mieli o czym pisać do czasu, kiedy powiemy, że mogą pisać o tym, co im pokazaliśmy. Całość zaczęła się od wieczorka zapoznawczego, a następnego dnia mieliśmy dwie prezentacje. Pierwsza dotyczyła linii sztucerów, o której wspomniałem, a o której więcej powiedzieć nie mogę, a druga dotyczyła samej czeskiej zbrojowki. I z tej prezentacji wynikło, że w covidowym roku dwa tysiące dwudziestym fabryka wyprodukowała prawie czterysta trzy tysiące sztuk broni. Docelowo w dwa tysiące dwudziestym piątym roku roczna produkcja ma sięgać sześciuset tysięcy sztuk broni. Znakomita większość, bo około osiemdziesiąt pięć, a może nawet trochę więcej procent, to broń wysyłana na eksport. Oczywiście dominują Stany Zjednoczone, prawie pięćdziesiąt osiem procent, ale druga, co ciekawe, jest Europa z niecałymi dwudziestoma procentami, dalej Azja, Afryka, Ameryka Łacińska i Australia. Przewidywana wartość sprzedaży w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ma sięgnąć jednego miliarda euro. Dobra, dosyć o statystykach, dosyć o C Z C, jak będziecie chcieli, to sobie poczytacie. Byliśmy na tej strzelnicy i jak widzieliście już pewnie podczas tego, co gadałem, no mieliśmy okazję postrzelania z bardzo fajnych zabawek. Co ciekawe, czeska zbrojovka w tym roku, jak zapewne zauważyliście, pokazała też produkcję zakładów Colta z, ze Stanów Zjednoczonych, które przeszły na własność właśnie C Z-ki. To przejęcie miało na celu przede wszystkim otwarcie sobie bazy produkcyjnej na miejscu w Stanach, bo takie są plany C Z-ki, ale oczywiście także poszerzyło znacznie portfolio czeskiej fabryki. Dzięki temu mieliśmy okazję strzelać z rewolwerów, pistoletów i karabinków produkowanych przez zakłady Colta. Co prawda nie są one jeszcze w ofercie sprzedażowej czeskiej zbrojowki w Europie, na to trzeba będzie poczekać przynajmniej do początku przyszłego roku, no ale w ofercie jako takiej już są. W ogóle jeśli chodzi o możliwość strzelania, to było na bogato, bo stanowisk z bronią było w sumie cztery, no w zasadzie pięć, tylko że na jednym były strzelby, niestety tylko do oglądania i robienia zdjęć, bo nie było strzelania ze strzelb. Na pozostałych czterech stanowiskach mieliśmy broń krótką, sportową i E D C powiedzmy. To co widzicie właśnie w tej sekcji na filmie, tu ja strzelam z rewolweru. Na następnym stanowisku, które zobaczycie za chwilę, była broń krótka, no powiedzmy service weapon, czyli wszystko co związane z wojskiem, policją i służbami używającymi broni krótkiej i to w różnych kalibrach dziewięć i czterdzieści pięć A C P. Trzecim stanowiskiem, które będzie później, to była broń długa, no też powiedzmy service weapon, a ostatnim stanowiskiem, z którego niestety nic nie zobaczycie, było stanowisko myśliwskie, a tam dominowały sztucery, o których wam nie możemy mówić. Było na bogato. Było na bogato dlatego, że było kilkadziesiąt egzemplarzy różnego typu broni palnej i była kompletnie nielimitowana amunicja. Nikt nie patrzył na ręce, nikt nie patrzył, ile ładujesz amunicji, nikt nie patrzył, ile razy strzelasz z danej e, broni. Wszystko było dowolne. Kończyła się amunicja, sygnalizowałeś i momentalnie na stanowisku pojawiały się pudełka z nowymi nabojami. Obowiązywały tylko dwie zasady, ściśle zresztą przestrzegane przez samych strzelających. Pierwsza to zachowanie bezwzględnych warunków bezpieczeństwa zgodnie z udzielonym nam wszystkim instruktażem. A druga, niestety bardziej bolesna dla gości, zakaz strzelania seriami. Niestety, jak zobaczycie później na stoisku z bronią długą, były to egzemplarze, które umożliwiały strzelanie ogniem ciągłym, ale poinformowano nas, że strzelnica jest cywilna, I uwaga, boryka się z podobnymi problemami jak strzelnice w Polsce, czyli okoliczni mieszkańcy mają po prostu pretensje, że ta strzelnica tam istnieje i strzelnica po prostu pilnuje się, aby nie dawać pretekstu mieszkańcom do tego, żeby się przyczepić i doprowadzić do zamknięcia obiektu. No, jak widać, nie jest to wyłącznie domena Polski, w Czechach jest podobnie. Czy pokazano nam dużo nowości? Nie. Pretekstem do spotkania była prezentacja nowej linii sztucerów, o której nie mogę wam powiedzieć, przynajmniej na razie, ale oprócz tego przemyconych zostało kilka rzeczy, które no, nie są jakimiś super nowościami, ale nie specjalnie też się nimi chwalono. Mam tu na myśli przede wszystkim karabinki bren dwa w wersji ze składaną kolbą, a dokładnie z kolbą wysuwaną, czyli taką kolbą jak na przykład w starym dobrym Raku. Przeznaczone to są karabinki jako broń P D W, bo mają lufy dziesięciocalowe albo może nawet i krótsze. Po złożeniu, po wsunięciu kolby są naprawdę niewielkich rozmiarów i mogą być łatwo przewożone w pojazdach, zwłaszcza w jakichś ciasnych typu czołgi. No hitem był na pewno bren Battle Rifle, czyli ten, który widzicie właśnie na filmie, czyli no, odpowiednik Skara H, bren strzelający amunicją siedem sześćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt jeden. No jak widzicie, Janek radzi sobie z tym potworem naprawdę świetnie, ale jest kawał chłopa, to co się dziwić. Z drugiej strony ten karabin był chyba najbardziej obleganą bronią na całym tym pokazie. Oprócz niego zademonstrowano jeszcze inne karabinki z rodziny Brena, w tym konwersje strzelające amunicją Kałasznikowa, czyli to, co ostatnio zaprezentował nasz Radom. No, pff, bren na kałacha kopie troszeczkę mocniej, tak, ale, ale nie jakoś bardzo mocno, natomiast ma całą ergonomię karabinka bren strzelającego amunicją dwieście dwadzieścia trzy, co jest jego niewątpliwą zaletą. Tu widzicie, jak ta broń zachowuje się podczas strzelania. No widać, że kopnięcie jest jednak troszeczkę mocniejsze, ale nie ma, nie ma naprawdę dramatu w porównaniu z amunicją pięć pięćdziesiąt sześć. No tutaj siedem sześćdziesiąt dwa na trzydzieści dziewięć z kolbą wysuwaną. Ten kopał trochę mocniej, no wynikało to z konstrukcji tej kolby, nie dawało się tak dokładnie przyłożyć do tego karabinka.
jak w przypadku kolby plastikowej, ale za to dwieście dwadzieścia trzy z kolbą wysuwaną, jak widzicie, do opanowania zupełnie spokojnie, tak jak zwykły karabinek strzelający tą samą amunicją. Oprócz tego zademonstrowano nam jeszcze skorpiony w kilku odsłonach, z bardzo długą lufą, z krótką lufą, z fan switchem i bez fan switcha. No i to w zasadzie prawie wszystko. Może jeszcze warto wspomnieć Colta M cztery prosto ze Stanów. Karabinek w wersji, no, dla armii amerykańskiej zasadniczo. Chociaż ten był wersją strzelającą wyłącznie ogniem pojedynczym. No cóż, spotkanie rewelacyjne, naprawdę bez dwóch zdań. Wiele firm może uczyć się od C Z-ki, jak robić marketing. Zaproszenie dziennikarzy, goszczenie ich przez dwa i pół dnia to naprawdę nie jest wielki wydatek, a jednocześnie zapewniono sobie to, że dziennikarze będą pamiętać i przez kilka następnych tygodni Czeska Zbrojovka będzie przewijać się w mediach branżowych. No a w momencie, kiedy embargo na informacje o sztucerach zostanie zdjęte, mają jak w banku, że internet i, i prasa zostaną zalane informacjami właśnie o nowej linii sztucerów. No dobra, wróciliśmy, pojedliśmy, popiliśmy, postrzelaliśmy. Bierzemy się do roboty, kręcimy następne wideo, wydajemy następny numer Fraga, a wy przeczytajcie wskazówki odnośnie tego, jak wziąć udział w naszym radosnym rozdawnictwie i życzę wam w nim powodzenia. No to bawcie się dobrze.